One time I remember when I was feeling really, really tired and I didn't tune into my body.
Pewnego razu czułam się bardzo zmęczona i nie dostroiłam się do swojego ciała.
I went to ask somebody who was a naturopath and I said, I, I feel really tired.
Poszłam do naturopaty i powiedziałam, że czuję się naprawdę padnięta i szukam czegoś, co mogłoby mi ulżyć.
Do you have anything that you can recommend? So the naturopath um, actually put me on a detox program.
Naturopata zalecił mi program detoksykacyjny.
And then, and the naturopath said to me, because of all the traveling I'm doing and all the foods I'm eating, which was probably true.
Powiedział, że to wszystko jest skutkiem podróży i jedzenia, którym się odżywiałam, co najprawdopodobniej było prawdą. Nie dostroiłam się do swojego ciała, natomiast dostosowałam się do planu naturopaty.
But I didn't tune into my body, and I followed the naturopath's detox program, um, where I had to eat purely plant-based foods, and it was a lot of packaged powders and things like that.
Jadłam tylko rośliny i do tego zażywałam dużo sproszkowanych substancji i podobnych produktów.
And I followed it for about ten days, and instead of feeling better, I actually felt worse.
Proces trwał dziesięć dni, ale mi nie pomógł, tylko pogorszył mój stan.
And the naturopath told me to keep going because your body is detoxing.
Naturopata zalecił podtrzymanie procesu, mówiąc, że ciało zaczyna się odtruwać.
So I kept going, and I just didn't come out of it.
Nie przerwałam terapii i nic się nie zmieniło.
I continued to spiral downwards.
Czułam się coraz gorzej.
So finally, I just had to stop.
Ostatecznie musiałam przestać i poczuć swoje wnętrze oraz dowiedzieć się, czego oczekuje moje ciało.
And I turned inwards and I said, I'm going to tune into my body. I can't keep giving this a chance. I tuned in, and my body started showing me pictures, or my mind started immediately started showing me images of boiled eggs and fish.
Musiałam wziąć sprawy w swoje ręce. Gdy dostroiłam się do ciała, pokazało mi obrazy. Umysł dzielił się ze mną wizualizacjami gotowanych jajek i ryb.
And so I thought, ah, I'm protein deprived because I had been on a completely plant-based diet, taking lots of powders and things.
Zrozumiałam, że brakuje mi białka, ponieważ jadłam wyłącznie rośliny. Przyjmowałam proszki i inne specyfiki.
So immediately I went to the kitchen and boiled up two eggs and ate them.
Natychmiast ruszyłam do kuchni, ugotowałam dwa jajka i zjadłam.
And instantly I actually felt better.
Poprawa przyszła od razu.
And so I realized that although I needed to clean up my diet, I could not get rid of protein.
Wtedy naszła mnie myśl, że muszę oczyścić organizm, ale jednocześnie nie mogę zrezygnować z protein.
I was just somebody that needed to eat fish and eggs and things like that.
Po prostu musiałam zjeść trochę ryby, jajek i podobnych produktów.
So the main thing I want to say is that one size does not fit all.
Ostatecznie uważam, że nie ma jednego uniwersalnego sposobu.
We have a tendency that when something feels wrong within us, is we go out and research.
Każdy z nas ma tendencję do poszukiwania informacji, gdy poczuje się gorzej. Przeszukujemy internet, pytamy osoby, które uznajemy za profesjonalistów, ale tak naprawdę jest możliwe, że sposoby z zewnątrz nie będą dostosowane do naszych potrzeb.
We research on the internet, we ask people who we think are professionals, but all this information that's coming in from the outside may not be right for us. It may not be designed for us.
Możliwe, że w naszym przypadku nie zdadzą egzaminu.
The more that we need to look outside for our information, I've noticed the more confused we can become, because the more you research on the internet, the more you will actually find information that contradicts what you just found out.
Im więcej musimy poszukiwać informacji na zewnątrz, tym bardziej się stajemy zdezorientowani. Dzieje się tak, ponieważ internet zawiera mnóstwo informacji. Zawsze da się znaleźć dane, które zaprzeczają temu, co udało nam się wyszukać chwilę temu.
You always find contradictory information.
Prędzej czy później znajdziesz coś odwrotnego.
So I always advocate turn inward.
Dlatego proponuję poszukiwanie wewnątrz.
Do you ever fall back into a moment where your thoughts become fearful?
Czy zdarza ci się kiedykolwiek wracać do chwil, w których twój umysł przepełniał lęk?
And if so, how do you There are moments where I catch myself again.
Jeśli tak, jak oddalić strach? Zdarzają mi się chwile, w których odczuwam strach.
It's usually specific to do with the fact that I realize that I've come more And more into the public eye.
Zwykle mają one związek z tym, że poznaje mnie coraz więcej osób.
And the fear is the one of disappointing people and displeasing people.
Co rodzi lęk przed sprawianiem tym ludziom, którzy mi uwierzyli, zawodu i nieprzyjemności.
And so the more that comes recognition, the more that popping up.
Wraz ze wzrostem mojej popularności takie momenty występują coraz częściej.
It's like, oh my gosh, what if the next thing I do or I say, or what if what I'm about to share disappoints people or displeases people?
Zastanawia mnie to, czy nie powiem lub nie zrobię za chwilę czegoś, co rozczaruje ludzi lub zniechęci ich do mnie.
And so I go through that.
Gdy tylko chwila upływa, przypominam sobie, na czym polega mój problem.
And then the next thing I tell myself is, but what is my message? My message is to be yourself and to live your life fearlessly and to be authentic.
Przede wszystkim trzeba być sobą, żyć bez lęku i stawiać na autentyczność.
So I always feel that I'm in a position where I have to choose between giving my audience what they want to hear or giving them what I feel is my truth and my authenticity.
Zawsze czuję, że jestem w pozycji wyboru. Mogę mówić publiczności coś, co chce usłyszeć, lub przekazać im moją własną prawdę i autentyczność.
And what really keeps
Tym, co tak naprawdę pomaga mi pozostać na kursie, jest wspomnienie kobiety, którą byłam wcześniej, czyli przepełnionej lękiem, obawiającej się autentyczności, chorej na raka.
is, is remembering that the person who I was, the fearful person, the one who was afraid of being authentic, was the person who got cancer. I never want to go back to being that person again.
Nigdy nie chcę wracać do bycia tamtą osobą.
And so whenever I'm in that situation where I think, am I going to disappoint them?
Gdy tylko zaczynam zastanawiać się nad tym, że mogę kogoś rozczarować, mówię sobie, że przecież muszę żyć bez strachu, zachować autentyczność, być sobą.
And that's when I ask myself, but I have to live my life fearlessly. I have to be authentic. I have to be who I am. I don't want to go back to being that person again.
Nigdy nie wracać do bycia mną z przeszłości.
So being free means really free of people.
Być wolną znaczy również być wolną od ludzkiego rozczarowania.
If I think back to when I had the arranged marriage, if at that time I was more fearful of disappointing society and community and my family and his family, I would have been stuck in that arranged marriage.
Jeśli w czasie, gdy moi rodzice planowali moje małżeństwo, bardziej bałabym się rozczarowania społeczeństwa, lokalnej społeczności, mojej rodziny i rodziny mojego narzeczonego, zostałabym jego żoną na dobre.
I don't know what made me make that decision, but something triggered it.
Nie wiem, co doprowadziło mnie do tamtej decyzji, ale coś ją wyzwoliło.
But when I was in the other realm, at that point, I thought I would be judged for it because I thought I had done something wrong.
Dopóki nie przeszłam na tamten świat, wydawało mi się, że zostanę za nią osądzona, ponieważ myślałem, że to było coś złego.
I'd brought shame to everyone.
Przecież ściągnęłam na wszystkich hańbę.
But in the clarity of the other realm, when I could see the trajectory of my whole life, I realized that even what I had done was perfect in the big picture.
W chwili olśnienia po drugiej stronie, gdy zobaczyłam cały przebieg mojego życia, zrozumiałam, że ostatecznie moja decyzja była perfekcyjna. Była doskonała, ponieważ pozwoliła mi spotkać mojego męża, a jednocześnie, pomimo tego, że była bolesna dla rodziny mojego narzeczonego, skłoniła wszystkich zaangażowanych i całą społeczność do myślenia o aranżowanych małżeństwach w inny sposób.
It was perfect because it allowed me to go on and meet my husband. But at the same time, even though I had hurt my fiance's family, what had happened is that within his family and within my community, it made people look at arranged marriages differently. It made other women who came after me, it made them be fearless about standing up and saying, no, we don't want to go through an arranged marriage.
Kobiety, które miały być wydawane po mnie, nie bały się odmawiać rodzinie. Odmawiały rodzicom, gdy ci próbowali ułożyć im życie rodzinne.
It made parents of young men and women in my community look at it differently and speak to their kids differently.
Rodzice młodych mężczyzn i kobiet w mojej społeczności zaczęli inaczej postrzegać i traktować swoje dzieci.
So in fact, in the grand scheme of things, in the big picture, what I had Done was perfect, and what I had done was authentic, even though it felt wrong at times.
W ostatecznym rozrachunku wszystko, co zrobiłam, było idealne i autentyczne, mimo że czułam się z tego powodu źle.
There's so much fear around stage four and end-stage cancer.
Nowotwór stopnia czwartego i ostatnie stadium raka to sprawy, które budzą grozę.
How do we shift that fear from automatic association with death, stage four,
Jak przekształcić strach wywołany automatycznym skojarzeniem ze śmiercią w nadzieję i wiarę,
Yeah.
to hope?
że nie wszystko stracone?
And it's not the end.
Przecież los może się odmienić,
Yeah.
You can shift and you can be riddled with lemon-sized tumors, and they can dissolve in a matter of three weeks.
a twoje ciało może usunąć guzy wielkości cytryn nawet w trzy tygodnie.
I know that there's a lot of fear around diagnosed with cancer, especially if you're diagnosed at stage four, three, or four.
Wiem, że wiele osób boi się wykrycia u siebie nowotworu, zwłaszcza w zaawansowanych stadiach, na przykład stopnia trzeciego lub czwartego.
And immediately the association is that I'm gonna die, I'm gonna die.
Zgadzam się, że umysł od razu kojarzy sobie stan faktyczny ze śmiercią.
So firstly, I want to address all the people that work in the medical community, doctors, oncologists.
Najpierw pragnę się odnieść do wszystkich ludzi ze świata medycznego, lekarzy i onkologów.
I feel that they contribute to the fear in a huge way, in a really huge way.
Czuję, że w dużym stopniu to oni wywołują ten strach. Dzieje się tak, ponieważ lekarz, który wykrywa nowotwór stopnia trzeciego czy czwartego,
Because when you think about it, when a doctor diagnoses a stage three or four cancer, the doctor themselves feel fear.
nierzadko sam odczuwa strach.
And when a doctor feels fear, the patient picks up on it immediately.
Gdy lekarz odczuwa strach, pacjent natychmiast go przejmuje.
I feel that the fear of cancer is actually bigger than cancer itself.
Uważam, że lęk przed nowotworem jest większy niż sam nowotwór.
And very often when a doctor says that there's no cure, what they really mean is in Western medicine, in oncology, there is no cure.
Bardzo często, gdy lekarz oświadcza, że nie ma lekarstwa, mówi jedynie tyle, że medycyna świata zachodniego jeszcze żadnego nie wynalazła.
But it doesn't mean that no cure actually exists.
To nie znaczy, że lek nie istnieje. Zdrowie, uzdrowienie, samoleczenie. Zapisz się bezpłatnie na Heal Summit, największy kongres online. Jeśli ten film jest dla Ciebie przydatny, udostępnij go znajomym. Polub proszę nasz film. Younity Poland.